Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie realme jedenaście Pro kontra INFINIX Zero Ultra. W Infinixie Dimensity dziewięćset dwadzieścia osiem giga ramu. W przypadku realme mamy Dimensity siedemdziesiąt pięćdziesiąt, gigabajtów pamięci osiem. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, więc sprawdźmy je, jak działają. Lecimy. Allegro, Infinix, AliExpress, raczej też Infinix, chociaż reklamy. Ceneo, Infinix, Galerię remisowo, H B O Max, Infinix minimalnie. Oj, false start, to jeszcze raz, nie lubię. Hehe. E, Polsat Box Go. <laughs> Zwykły zawracacz takimi pytaniami. Infinix, jak dojadę szybciej. Mapy też dla Infinixa. Player kropka P L. Remis. O L X. Tutaj. Pyszne kropka P L. Minimalnie realme. Glovo. Infinix. Sklepy Infinix. Spotify. Infinix. TapTalk. Remis. I co jeszcze raz trzeba zrobić tutaj? TripAdvisor Infinix. Twitter dla Infinixa. Uber dla Infinixa. Wykop tutaj. YouTube tutaj. Infinix szybszy. RAM. No to już widzimy, że na dzień dobry realme ubija, Infinix trzyma. Na razie. Co tu będzie dalej? No, podobna sytuacja. Pod tym względem jedenaście Pro Plus zdecydowanie lepsze. No słabo z lewej strony ogólnie. Widzicie, że prawie każda aplikacja jest uwalona. Glovo będzie ubite w obu. No tutaj jest w ramie w obu. Spotify tylko w Infinixie. TapTalk tylko w Infinixie. No tu bez komentarza ten RAM w jedenaście Pro. Działa to kiepsko. Dobra, więc na razie Infinix zdecydowanie lepszą opcją od realme jedenaście Pro. Nie wiem, co tam w nim jest Pro, chyba tylko nazwa, szczerze mówiąc. No to co, gry. Asphalt dziewięć.
Infinix pierwszy. Temple Run dwa. Infinix pierwszy. Wild Rift dla Infinixa. Dead Trigger dwa. Infinix wygrywa. Unkilled. Infinix. Call of Duty. Infinix. No i ten sposób przechodzenia do pełnego ekranu w Infinixie irytuje. Muszę pogrzebać w ustawieniach, czy tego się nie da jakoś zmienić, bo no wiadomo, na przyciski to pewnie będzie lepiej chodzić. No tak to jest denerwujące. Super Mario Run. No specyficzne, może tak nazwę. Infinix szybszy. Angry Birds dwa. No to na bank Infinix szybszy. No to duża przepaść. Real Racing trzy. Infinix szybszy. P U B G Mobile.
No widać było. I Ark Survive Evolved. Też Infinix. No więc tutaj pod tym względem na pewno ten lepszy. W ramie tutaj widzę, że uwalone w obu. Tu też nie ma w ramie. Tu jest w obu. Tu jest tylko w Infinixie. Tu też tylko w Infinixie. W obu poza ramem. No to jest restart przecież. Widać. W O T tylko w Infinixie World of Tanks. Marian w obu uwalony. No widać, że ten Infinix trochę lepiej, ale jak na osiem giga, no to w tym ramie mogłoby być trochę więcej rzeczy. Tak w porównaniu do realme jest bardzo dobrze. Tu jak widać w obu. I ostatni Ark Survive Evolved. Tylko w Infinixie. Dobra, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. No nie da się ukryć, że brałbym Infinixa. Wygląda lepiej, jeżeli chodzi o kwestię tego, jak on działa. No i tyle. Odnośnie jednego drugiego są playlisty, dzwonek, subskrypcja, komentarz. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!